Dzień dobry, ja jestem Kotarowski i dzisiaj ja chciałbym powiedzieć o e, zasadę, <clears throat> zasadę, w której, e, w której mamy e, trochę szanować <laughs> tego oryginalne, oryginalną zasadę e, o ukłonić. I co mam chciałem jeszcze powiedzieć? Dzisiaj jest list, e, jedenastego listopada i trochę siedzę w domu, byłem e, u kolegi i tyle. Dzisiaj e, oglądałem, ostatnio jest bardzo popularny e, kanał na YouTubie, tam jest e, Shadi. E, ja będę tutaj e, naklej skleić albo tu, albo nie wiem, gdzieś około tu. I, i tak ostatnio e, oglądałem, nie oglądałem, byłem na e, turnieju lemurowe i jak patrzę, zawsze tak myślałem, że zasada ukłonić, gdzie mamy ukłonić i coś tam, coś tam, to trochę nie jest bardzo e, podobne do oryginalnego e, w Japonii, więc e, chciałem po prostu na zajęciach, na zajęcia e, chciałem pokazać i będę pokazywał z innym, film, innym, innym filmem, filmikiem. No to miłego oglądania i do widzenia. A, z tym możesz się nagrywa? A, już się nagrywa. E, ale na stój, na stójce. Tak. Stań. Okej. Dzisiaj ja wytłumaczę, czemu i gdzie mamy ukłonić, tak? Możesz się ruszać. Rafciu, chodź. Na początek mamy ukłonić tylko na tu, na zawodę. Przy wejściu na matę. Bo to jest normalne po całą matę. Tak. A jak na zawodę, na, wal na walki, to mamy ukłonić oczywiście na początek pole e, zawodowe. Tu. I przed linią. Tu. I teraz bardzo na, ważna, e, ważny punkt, że jest, je, mamy e, zrobić kroki od lewą nogi, od lewej nogi. Bo dawno, dawno temu, jak samuraj e, i coś tam oni walczyli, jak walka się zaczęła, to oni muszą przygotować się na normalne walki. E, kopnięcia, e, zbić.
Ciosy. I większość z nas, Japończycy, oni byli prawo, pra, nie praworęczna, może też praworęczna, ale prawonożni. Więc oni muszą się przygotować z kopnięcią, jak oni biegają do mnie. Więc dlatego z lewą nogą e, do przodu i prawa noga później. I walczymy, chodźmy. Walczymy, walczymy, walczymy. Ma, a jak, jakąś akcją, matę, zawołane matę, to przed linii mamy stanąć.
Okej, przed linią.
Tak. Nie tutaj. Tu, przed linią. I jak zawołane hajime, to hajime, ano walczymy, walczymy, walczymy. I wygrałem, może z uchimatą i pon, soremade. A możesz być yy, sędzia i zawołać,
Z koniec walki?
że jesteś wygrany. Wygrany.
Wygrałem.
Tak. No to teraz prawą nogą schodzę, bo może jeszcze on oszukuje. I do mnie biega. No dlatego z prawą nogą, lewą nogą, złączone nogi, ukłonić i do zewnątrz. I jak schodzimy do zewnątrz, to nie z tyłem, nie, nie musi być tyłem. Norm tak, oczywiście, normalnie tak. I mo może pogadać normalnie tak zachowujecie. Bo większość z, z naszej e, dzieciaków, oni schodzą tak, tak jak tradycjonalnie. Tak wyglądają ba bardzo. Oni wyglądają, że oni e, myślają, że to jest tradycjonalny sposób, ale to nie jest. Myśl, nie musicie. Możecie tak normalnie przodem wrócić i, i tak, wszystko. Więc dziękuję. Okej, no to jak myślisz? E, wszyscy? Bo ja mam teraz dwadzieścia siedem lat. E, wkrótce będę miał dwadzieścia siedem lat. I e, dwudziestego szóstego listopada i e, no, ćwiczyłem judo już dwadzieścia cztery lata, bo od trzeciego roku ja startowałem e, judo, a trenować judo. I tak się ćwiczyłem tak całe życie z, e, w Japonii i z tą zasadą. I na początek judo to myśleliśmy e, się nauczyć o tej zasadzie.
I e, nauczyłem się e, przez tatę, e, z bratem, z siostrą, a wtedy nie, e, siostra jeszcze nie była, e, ale z innymi zawodnikami. I e, no, jak przyjechałem do innego kraju, to trochę wyglądają inaczej, więc może już jest e, bardziej styl, tradycjonalny styl e, e, polski, więc nie chcę e, niech, ich, niech im e, zrobić tak na siłę, ale chciałem po prostu pokazywać, e, jak to było w Japonii. I to, to jest to, już tyle. I jeszcze mam e, wiadomości, do, dobre, dobre wiadomości, że ja będę e, author, e, więc ja będę e, pisał, pisać na japoński magazyny e, judo. A u nas mamy tylko jeden magazyn, e, się nazywany Kindai Judo, a wtedy ja będę po, e, pisać jako e, trenerem e, w, innego, w innej kraju e, z Polski. A jeszcze mój, jeszcze, jeszcze jeden kolega, on będzie pisać e, ze mną, ale będzie, będzie fajnie. Także a jutro ja mam <laughs> stanąć o piątej. Nie, no o piątej mamy wyjazd, więc o czwartej i będziemy na e, obozie e, Poznaniu, w Poznaniu i będziemy zjadł, zje, <laughs> będziemy zjadli e, croissant e, święta Marci, Mar, Mar, Świętomarciński. Rogal <laughs> Świętomarciński mam zjeść, mam zjeść to. I e, bawię się do, dobrze, bawię się dobrze na sesję judo z, e, z osobą z innego kraju. No i tak. No to dziękuję. <laughs> Do widzenia.